W tym filmie pokażę Ci, jak bardzo szybko i dokładnie oraz bezproblemowo sprawdzić prędkość internetu na Twoim Macu. Aby poprawnie sprawdzić prędkość internetu, radziłbym Ci mm, zamknąć aplikacje, których nie potrzebujesz w danym momencie, więc zamknę da mapy. Aby to zrobić, po prostu kliknij prawym przyciskiem myszy lub kliknij dwoma palcami lub kliknij, trzymając przycisk kontrolny na klawiaturze, aby otworzyć menu kontekstowe, a następnie kliknij na Zamknij. Teraz zamknę mapy i na przeglądarkę. A jeśli masz więcej aplikacji, które mogą zużywać dużo łącza internetowego, jak gry czy cokolwiek innego, radziłbym Ci je zamknąć, żeby uzyskać lepsze wyniki. Następnie przejdź do e, swojej ulubionej przeglądarki i wejdź na speedtest kropka net i kliknij Enter. Teraz po prostu kliknij Idź, co jest bardzo proste i szybkie do wykonania. Możesz też zmienić serwer, jeśli chcesz, ale ja po prostu kliknę Idź z domyślnym ustawieniem, co jest wygodne. Potem możesz zezwolić na dostęp do swojej lokalizacji, żeby uzyskać lepsze wyniki, co jest zalecane. A teraz widzisz, że przetestowałem moje połączenie tutaj, co pokazuje, jak działa ten proces. Widzę moją prędkość pobierania i prędkość wysyłania, a tutaj są moje inne dane, czyli jitter, ping pobierania i ping wysyłania. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.